Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Dziś komentarz dotyczący gróźb byłego prezydenta Rosji, Miedwiediewa, użycia broni nuklearnej przeciw NATO. Miedwiediew wskazuje, że chodzi o nowe państwa członkowskie. Dlaczego? Za chwilę sprawdzimy. Będę też komentował debatę prezydencką w Polsce, jaka odbyła się wczoraj, 28 kwietnia, a także powiemy sobie, co wiemy nowego o blackoutie w Hiszpanii. Jak informowałem wczoraj, blackout pojawił się, czyli nagła awaria prądu praktycznie w dużej części Hiszpanii, w Portugalii i w części nawet Francji pojawiła się wczoraj krótko po południu, w okolicy 12:10, 12:30. I ta sprawa wciąż jest niewyjaśniona. Za to do dziś, czy dziś wiemy już, że sceny z wczoraj, szczególnie fotografie, no, niektóre media nazywają rodem z apokalipsy. Będzie też o ataku nożownika w polskim szpitalu, a także dwa słowa o roli Ukraińców w polskich wyborach prezydenckich. A to ciekawe, prawda? Dlaczego media w ogóle zajmują się takim tematem? Tyle tytułem wstępu. Dziękuję Państwu klasycznie za subskrypcję, komentarze i udostępnienia, podsyłanie także materiałów, które tu dla Państwa zamieszczam na tym kanale YouTube swoim znajomym. Polecam jednocześnie serwis, czy to Patronite, czy serwis buycoffee.com do tego, aby wspierać kanał finansowo i za takie wsparcie Państwu serdecznie dziękuję. Jeżeli chodzi o wstęp, dziś znacznie krótszy, przechodzimy konkretnie do omówienia poszczególnych zagadnień, a więc do dzieła.